Cześć, witajcie, z tej strony Kamil i witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. I dzisiaj to w sumie <laughs> nie wiem, co porobimy. Jeszcze się zobaczy. Mm. No także. Tutaj biorę to drewno. Przerabiam je na patyki i robię tak. Jej, ja już bym zrobił za chwilę dwa kilofy. I teraz idę to zenchantować. Mm. Kiedyś był tutaj enchanting, pamiętam, za tym oknem dokładnie, bo jeszcze nie miałem biblioteczek, a teraz to, to jest na trzydziesty poziom. No. E... Nie. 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 Ale to jest trzydziesty poziom, to ja nie, się nie chcę spierać tyle czasu. Znowu. Kuh. Unbreaking i efficiency, a tutaj Unbreaking i efficiency. To wezmę tutaj efficiency. Fortune jeden. Nie mam po prostu pytań. Ja pierdziu. Co to jest za kilo w ogóle? Co? Że co? Ja po prostu nawet nie mam pytań co do tego, co tutaj właśnie teraz się stało. O, nie, spierdzielać przed golemem. No chodź tu. A cię utukę. Ale cię utukę.
<laughs> Ale szybko się pokonuje te golemy z tego diamentowego miecza. To ile on wytropił, to ja po prostu pytań nie mam. Aha. Nie. Serio to się z mchem też da zrobić? Ja myślałem, że to się tylko... A, tak, tak. Od jeden siedemnaście się da też z, z mchem. Bo wcześniej to nawet mchu nie było. Ja pamiętam, jak kiedyś... Oho. Ja pamiętam, jak kiedyś y, były kopalnie tylko i wyłącznie z kobla. Ale ja się cieszę z tego lootingu też. Looting po prostu... To jest na pająki? To nie jest pogromca nieumarłych, tylko to jest zmora stawonogów. Ja... Sorry, nie znam się jeszcze na tych wszystkich enchantach po angielsku, bo ja niedawno dopiero się przerzuciłem na ten angielski. Zawsze miałem po polsku. E, jak oni są? Aha. Bo one przecież czują z trzydziestu sześciu kratek. To dlatego ja zawsze ściągam te pająki na hita. Nawet bez kryta. A, zombiaki i szkielety muszę tak, tak wciąż długo pokonywać. Ale dobra, chociaż ten looting.
Nie mogę pozwolić mu się spalić, bo wtedy nie odzyskam tych rzeczy. Już walić te budki. Ja chcę mój miecz. Spierdzielać ode mnie. Spieprzaj. Nie. Nie. Spodnie mi się skończyły. Ja pierdziu. I to wszystko przez głupiego creepera. Nie wiem, czy ją naprawiać, czy jej nie naprawiać. Hmm. Chyba nie. Zależy, ile jej naprawa będzie kosztowała. Bo to jest naprawdę fajna siekiera, ja ją lubiłem. Bo to jest w końcu Efficiency dwa. I zawsze szybko wszystko szło. Aczkolwiek... Kurna. No właśnie, no zależy, ile będzie kosztowała naprawa tego. Tej siekiery, bo to była fajna siekiera, ja się nawet do niej przywiązałem, co jak co. Nie. Ja nie mogę. Cały level. Calusieńki level. Zmarnowany.
Ja nie mogę. Muszę zbierać dziesiąty poziom teraz od nowa. <laughs> No ja. Jeju, ja za chwilę wyjdę z siebie, no nie? Przez tą grę. Ja pierdykam. Już nie chcę normalnie przeklinać, ale... Potwierdzam, to jest jedna z najbardziej wkurzających rzeczy. Ja już potwierdzam słowa takiego jednego typa, co on powiedział tak. Dobra. Meliska przygotowana, drugi monitor przygotowany, yy, cztery klawiatury przygotowane, można grać w Minecrafta. Już to potwierdzam. Yy, Notch, yy, ja mam do ciebie taką sprawę. Yy, gratuluję ci bardzo, stworzyłeś yy, gierkę. Yy, po prostu stworzyłeś najbardziej wkurzającą gierkę, yy, jako, w jaką kiedykolwiek grałem. Bo no nigdy, nigdy nie grałem w bardziej wkurzającą gierkę od tej. Nawet Medieval Dynasty nie jest tak wkurzające. No i fajnie, dużo karotek, bo mam yy, fortunę na tym, na kilofie. No, ja nie wiem, jak tyś to zrobił, ale ta gra jest tak wkurzająca, że ona nawet tutaj, że ona nawet jest bardziej wkurzająca jak Medieval Dynasty. A Medieval Dynasty już jest bardzo wkurzającą grą.
Co zresztą możecie się przekonać po tym, jak ja muszę pędzić cztery kilometry, jak nie więcej, żeby stworzyć jedną misję fabularną. No to jest... Na przykład teraz mam historię Unigosta, w której muszę pędzić pięćdziesiąt kilometrów normalnie. Z czego nagrałem odcinek, ale ostatecznie go nie wrzuciłem. I dlatego właśnie na dzisiaj nagrywam ten odcinek, a nie z Medieval Dynasty. Bo... No po prostu to by było nudne, bo tam jest tylko bieganie w tej z powrotem, w tej z powrotem. Dobra, tamtego mi się nie chce się szukać tymi tej expa. Serio? Dopiero szósty poziom. Nie, naprawdę, gratuluję ci, Notch. Ty stworzyłeś tak wkurzającą grę, że głowa wybucha. Dobra, ja sobie ten exp już uzupełnię i sobie zenchantuję te spodnie poza odcinkiem. Także co, ja już się z wami żegnam takim jakże niemiłym akcentem. Żegnajcie, papa i cześć.